Cześć, z tej strony Krzysiek Urbaniak, fizjotrener High Performance. Zacznę dzisiaj filozoficznie. Wszystko, co dzieje się w Twoim życiu, jest sumą Twoich decyzji. Każda sytuacja wymaga podjęcia jakiejś decyzji. Zjesz jabłko czy chipsy. Zrobisz trening lub go odpuścisz. Odstawisz telefon, czy będziesz go scrollował do drugiej w nocy. Te momenty budują Ciebie jako całość. I czasami brak decyzji to też decyzja. Chcę, żebyś wiedział, że masz pewien potencjał, który możesz rozwinąć, utrzymać lub zmarnować. Nikt z całą pewnością nie może powiedzieć, że na pewno Ci się uda albo na pewno Ci się nie uda. Nikt nie wie, do czego jesteś zdolny, dopóki nie spróbujesz. Nawet Ty sam tego możesz nie wiedzieć. Ale jeżeli chcesz osiągnąć rzeczy wielkie, rzeczy, o których inni dotychczas nawet nie marzyli, to nie będziesz wiedział, czy to się wydarzy i nie masz prawa tego wiedzieć. Jedyne, czego potrzebujesz, to wiary. Wiary w siebie, swoje możliwości i swój potencjał. Bo nawet jeżeli dojdziesz do ściany, do swoich granic, to pamiętaj, że za miesiąc możesz swoją granicę mieć w zupełnie innym miejscu dzięki ciężkiej i mądrej pracy. Nikt nie wie, ile potrwa osiągnięcie celu. Rok, 2 lata, 10 lat, a może nigdy tego nie osiągniesz. Jednak jeżeli jesteś gotowy podjąć ryzyko i uważasz, że jest to warte poświęcenia, to zrób wszystko, żeby to zrealizować. Wiele osób mówi, że droga jest ważniejsza od celu, że całe postępowanie, działanie w konkretnym kierunku, to w tym tkwi piękno życia. Na pewno dążenie do celu daje poczucie sensu w życiu, które być może jest najważniejsze. Jednak nie wiem, czy to hasło jest prawdziwe. Myślę, że to zależy od perspektywy. Jeżeli masz świadomość, że zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby osiągnąć dany sukces, a tego sukcesu nie osiągnąłeś, to mimo początkowego rozczarowania znajdziesz czasem spokój i docenisz wszystko, co spotkało cię po drodze. Gorzej, jeżeli będziesz czuł, że miałeś sukces w zasięgu ręki, ale z powodu swoich złych wyborów nie udało ci się go zrealizować. To może zatruć ci całe życie i będziesz ciągle wracał myślami do tych momentów. Życzę ci jednak, żebyś zrealizował swoje marzenia i cele. I kiedy na przykład będziesz stał na podium ze złotym medalem olimpijskim albo trzymał puchar za Mistrzostwo Świata, to tylko ty i twoi najbliżsi będą wiedzieli, ile cię to kosztowało. Ile wyrzeczeń, bólu, czasami płaczu. I będziesz wiedział, że żeby powtórzyć ten sukces, czeka cię jeszcze cięższa praca. Ale wiesz, albo będziesz wiedział, że wygrywanie jest tego warte. Moja rada na koniec. Otaczaj się ludźmi, którzy w ciebie wierzą. Jeżeli ktoś wątpi, nie przejmuj się tym. On po prostu nie jest na twoim poziomie i nie wie, ile robisz, żeby zrealizować swoje cele. Pamiętaj, że sukces jest sumą małych wysiłków powtarzanych każdego dnia. Nie przestawaj.